Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest: mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Lecz arcykapłani i uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ta ewangelijna scena, którą słyszeliśmy, mówi, drodzy siostry i bracia, czym powinna być świątynia Pańska? Domem modlitwy, a nie domem kupczenia i targowiskiem. A czymś takim stała się świątynia w Jerozolimie. I z tym Chrystus, Boży Syn, nie mógł się zgodzić. Jego gwałtowna reakcja, polegająca na tym, że przepędził przekupniów ze świątyni, jest dla całego Kościoła jedną wielką nauką, jak bardzo trzeba troszczyć się o to, aby świątynie chrześcijańskie były rzeczywiście Bożym domem. Były, tak jak to zwłaszcza widać w kościołach budowanych w epoce baroku, Janua Coeli, Porta Coeli. Takie napisy nad drzwiami kościoła mówiły, dokąd się wchodzi, bo świątynia, w której oddaje się cześć Bogu Najwyższemu, jest prawdziwie bramą niebios, bramą prowadzącą do życia wiecznego.
Ale zatroskanie Chrystusa o Kościół objawia się także w Jego nachyleniu się nad troskami i biedami ludu Bożego, który idzie za Nim zwycięskim Chrystusem do domu Ojca bogatego w miłosierdzie. Ale idzie za Chrystusem niekiedy pośród prześladowań i zagrożenia życia. Tak właśnie było wtedy, kiedy święty Jan Apostoł pisał swoją Apokalipsę. Jej fragment słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Było to pod koniec I wieku. Imperium Rzymskim rządził cesarz Domicjan. To on kazał senatowi rzymskiemu ogłosić się, że jest potomkiem bogów i przysługuje mu tytuł Divus, boski. Z tego wynikały bardzo określone konsekwencje. Wszyscy obywatele cesarstwa mieli składać przed jego posągami znajdującymi się w licznych przecież miejscowościach imperium, mieli składać ofiary właśnie jako komuś, kto ma boskie pochodzenie. Oczywistą jest rzeczą, że chrześcijanie takiego hołdu posągom cesarza nie chcieli i nie mogli składać. I mimo że byli dobrymi obywatelami, płacącymi podatki, żyjącymi w pokoju między sobą i na zewnątrz, oni stali się obiektem okrutnych prześladowań, które pod koniec I wieku objęło cały obszar Imperium Rzymskiego. I stąd ich obawy, co się stanie z chrześcijaństwem? Kto przeżyje? Jak długo to będzie trwać? I ta wizja, o której słyszeliśmy, jaką miał święty Jan Apostoł, prześladowany, wygnany na wyspie Patmos, słuchający głosu Chrystusa.
Głosu, który każe mu raz jeszcze zabrać głos w ważnych sprawach. Masz prorokować o ludach, o królach, o rządcach. I gdybyśmy dalej czytali kolejne fragmenty Apokalipsy, byłaby mowa o bestii, która wyszła z morza i zaczęła znowu prześladować uczniów Chrystusa. To obraz kolejnego władcy, który wydał śmiertelną walkę chrześcijaństwa. Apokalipsa mówi o tym, że będą kolejne prześladowania. Ale Apokalipsa kończy się wizją Chrystusa, który jest alfą i omegą, początkiem i końcem, jedynym zwycięzcą, przed którym padną wszyscy mocarze tego świata. I w ten sposób Apokalipsa stała się umocnieniem dla chrześcijan tych z czasów apostoła Jana, jak i późniejszych wieków, jako że prześladowania chrześcijan trwały aż do 313 roku, aż do edyktu Konstantyna Wielkiego, który pozwolił chrześcijanom wyjść z katakumb, z podziemi i oficjalnie już bez obawy o utratę życia oddawać cześć jedynemu i najwyższemu Bogu. To także święta Barbara wpisuje się w szereg tych trudnych dziejów dla Kościoła. W ten wspaniały orszak świętych męczenników, którzy przelali swoją krew dla Baranka Bożego, dając najwyższe i ostateczne świadectwo o wierze w Boga, który jedynie jest władcą świata, który jest wieczny, który jest też najbardziej ostatecznym sędzią wszystkich ludzkich spraw. Zginęła prawdopodobnie na początku IV wieku, za czasów prześladowań najbardziej krwawych i okrutnych, za cesarza Domicjana i Maksymiana Galeriusza, około 305 roku.
Mówią, że ojciec wysłał ją do Nikomedii, by tam pogłębiała swoją wiedzę. Odznaczała się bowiem wspaniałymi zdolnościami ducha. I tam właśnie w ówczesnej stolicy cesarstwa nad Adriatykiem spotkała się z wyznawcami Chrystusa, prześladowanymi wprawdzie, kryjącymi się z tą wiarą, ale z drugiej strony, gdy trzeba, dającymi świadectwo o Bogu wobec wszystkich. Więc stała się chrześcijanką. A gdy ojciec dowiedział się o tym, zamknął ją w wieży, gdzie ją głodzono i poddawano najrozmaitszym szykanom. Po dzień dzisiejszy pokazywana jest na różnych obrazach właśnie na tle wieży z trzema oknami, symbolizującymi trzy osoby boskie jedynego i najwyższego Boga. A kiedy wieża nie pomogła, ojciec zadenuncjował ją i postawił przed sędzią Imperium Rzymskiego. Ten wydał ją na męki. Ona nie pozwalała się złamać. Wreszcie wyrok. Ma być ścięta rękami własnego ojca. I chyba właśnie ta niezwykła śmierć młodej dziewczyny, dziewicy, chrześcijanki, ta śmierć sprawiła, że sława o niej ogarnęła cały ówczesny świat i przeszła dalej w średniowiecze, dzięki czemu Barbara stała się jedną z 14 szczególnych świętych wstawiających się do Boga za chrześcijan, którzy znajdowali się w trudnych warunkach życia czy pracy. Nie dziwmy się, że stała się także patronką górników, ludzi, zwłaszcza wtedy, w tamtych czasach, bardzo zagrożonych, gdy chodzi o swoje zdrowie czy życie. Wiemy zresztą, że także i dzisiaj, w wieku XXI, gdzie dysponujemy tak wspaniałymi urządzeniami technicznymi, praca górnicza nie do końca jest wolna od niebezpieczeństw. I co jakiś czas pojawiają się prawdziwie śmiertelne zagrożenia.
I stąd takie szczególne związanie górniczej braci ze świętą Barbarą. W różnych przejawach tego, co składa się na przemysł górniczy i wydobywczy. Węgiel kamienny, węgiel brunatny, ale także przemysł wydobywczy gazu i nafty. Dzisiaj, drodzy siostry i bracia, gromadzimy się w tym miejscu Polski, w tej wspaniałej katedrze, właśnie jako ta gałąź braci górniczej, której wysiłki, której niekiedy ciężki trud pracy związany jest z kopalnictwem nafty i gazu. I podczas tej Eucharystii wspominamy najpierw tę wspaniałą postać młodej kobiety, wiernej Bogu, czczącej i szanującej osobistą godność, a jednocześnie opiekującą się tymi wszystkimi, którzy jak ona niekiedy stoją na krawędzi życia i śmierci. Gromadzimy się tutaj, by za jej przyczyną, tak jak to już jest od wieków, prosić Boga o błogosławieństwo dla trudu górniczego, o błogosławieństwo dla ludzi, którzy są odpowiedzialni, żeby zapewnić nie tylko wielką wydajność, ale przede wszystkim bezpieczeństwo. Modlimy się za tych wszystkich, którzy na co dzień idą do pracy w imię Boże, mając nadzieję, że wrócą szczęśliwie do swych domów. Modlimy się za ich rodziny, by zawsze były dumne z pracy swych ojców i braci, zmagających się z żywiołami tej ziemi, by zyskać te bogactwa, które w tej ziemi tkwią, dla dobra całych społeczeństw.
Modlimy się za tych, którzy ponoszą szczególną odpowiedzialność za tę gałąź polskiego przemysłu, zdając sobie sprawę, jak wielkie narodowe dobro zostało powierzone ich pieczy. Aby z ogromną odpowiedzialnością wobec narodu, wobec państwa pełnili swoje wielkie obowiązki. Na koniec modlimy się za wszystkich, którzy zawsze z szacunką patrzą na górników, aby w tej postawie trwali, bo przecież w dużej mierze pomyślność naszego kraju zależy właśnie od tego, aby bogactwo ziemi mogło służyć dzisiaj i w przyszłości całej Polsce. Święta Barbaro, módl się za nami.